Trzymaj kamerę. Trzymaj.
Proszę Państwa, bardzo prosimy o zabranie głosu przewodniczącego N S Z Z Solidarność, pana Janusza Śniadka.
Czekaj.
Panie premierze.
Filmuję teraz główny ten.
Dobra, ale co zrobiłaś teraz, tak?
Tak.
Szczęść Boże!
O, teraz lechiści odpalają racę.
Panie prezesie, szanowni państwo, drodzy przyjaciele. Pozwólcie, że tych, do tych odśpiewanych już sto lat dołączę
Zamknąć? Oddać ci?
Oddaj tak.
najserdeczniejsze
To zeskakuję.
Mhm.
życzenia urodzinowe w imieniu was wszystkich dla pana prezesa.
No dobra, a. No, a, dobra.
Dzięki.
Proszę cię bardzo. Idziemy do lechistów?
No.
Dobra. No chodź.
Tam jest takie miejsce z żulami.
Mhm. Tak? <laughs>
Dzisiaj pan prezes obchodzi
Chociaż
Dobra.
urodziny, ale spotykamy się tutaj. Dzieje się to wszystko w przededniu innych urodzin, w przededniu trzydziestej rocznicy urodzin Solidarności.
e, ten Jarek e, Wąsowicz mówił mi, że e, takie zdjęcie widział, wiesz, stoją ze stołami księża i podpis szalikowcy.
A?
To z powodu tej rocznicy ogłosiliśmy ten rok rokiem niezależnego, samorządnego związku zawodowego Solidarność. Bo ta rocznica jest wyjątkową okazją, szczególną okazją, żeby powiedzieć znowu mocno i głośno i dobitnie, żeby przypomnieć wszystkim, czym jest Solidarność. Chciałbym właśnie trzydziestą rocznicę urodzin mojego ukochanego związku, waszej ukochanej Solidarności, powiedzieć mocno i dobitnie. Jest jedna Solidarność! Nie zabił jej Jaruzelski! Tak. Nie pokonano jej w stanie wojennym. Za Solidarność ksiądz Jerzy oddał swoje życie. Dlatego serdecznie i gorąco proszę wszystkich, nie zabijajcie żadnej Solidarności. Jest jedna Solidarność.
Solidarność! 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 Solidarność to wolna Polska. Solidarność to upadek muru berlińskiego. Solidarność to rozpad sowieckiego imperium, spełnienie naszych największych marzeń, nierealnych, jak się wtedy wydawało, do spełnienia za naszego życia. Ale stało się.
Agniecha, nie chowaj się, nie chowaj się tam.
Zawdzięczamy to Solidarności. Solidarność to wielki wymiar wolności. Zwyciężymy. Zwyciężymy. Ale Solidarność to również wielkie wołanie o sprawiedliwość społeczną. Nie ma prawdy o Solidarności bez jej wymiaru społecznego, zawartego w dwudziestu jeden postulatach.
Witam pana Sarneckiego, były redaktor T V G dziewięć, obecnie usa-, usamodzielnił się, tak? Własny kanał.
Samo, usamo,
Ograniczanie Solidarności tylko
Własny kanał.
usamodzielniłem się, ale za
do wymiaru wolnościowego
Jak to się nazywa, bo to jest skomplikowana nazwa.
T, T V dwadzieścia cztery Reporter Sky.
to jest dzisiaj urzędowe kłamstwo o Solidarności.
Ojejku, trochę długie.
T V
Może...
Solidarność to wielki, ważny wymiar
dwadzieścia cztery Reporter Sky, ale zawsze w
Może być...
społeczny.
przyjaźni z T V G dziewięć, proszę Państwa.
No tak, tak, nie, nie, oczywiście, sieć.
Popierajmy się w tym, co, co, co jest w sieci, w tym, co jest słuszne.
Trzeba tworzyć sieć, sieć jak, naj, jak najwięcej, jak najbardziej niezależne informacje, prawdziwy tak zwany pluralizm, ale taki
To
Dzisiaj, dzisiaj
nie, nie taki, o którym
kłamstwo, to urzędowe
dowiedziałem się z,
Wałęsa mówił.
kłamstwo o Solidarności dzisiaj powtarza się tak usilnie i mocno,
dziś dowiedziałem się nieco wcześniej, że tu jest kilkadziesiąt osób.
Mhm.
bo Solidarność również dzisiaj jest bardzo
Informacja została podana przez te kłamliwe,
O.
Polsce potrzebna.
kłamliwe T V N-y i tak dalej.
Jest bardzo potrzebna
Spójrzmy na to, i
Kilkadziesiąt osób?
pracownikom.
Aha.
ile, ile dzisiaj jest ludzi.
Dlatego pod hasłem zorganizowani mają lepiej budujemy liczebność związku, budujemy silny związek, bo ciągle jest bardzo pracownikom potrzebny.
Aha. No nie, no to tak dość mocno się rozminęli z prawdą.
No chyba raczej tak.
Mhm.
Potrzebujemy go, bo jak mówił do nas w dwa tysiące trzecim roku Jan Paweł drugi na spotkaniu z Solidarnością, tam w Watykanie, mówił, zdarza się dzisiaj w Polsce, że pracodawcy nie płacą pracownikom za pracę.
Co dzisiaj coś innego, nie Sony?
To jest grzech wołający o pomstę do
Dzisiaj mamy aparat, ale Sony mamy w domu.
Aha, aha, rozumiem.
nieba.
A to tylko zdjęcia dzisiaj robisz, tak?
Mówił, że zdarza się, że, że pracodawcy odmawiają pracownikom prawa do wypoczynku.
To, ja nie wiem, co tam jest napisane na tym tym. Idę zrobić.
Odmawiają pracownikom prawa do opieki zdrowotnej. I wreszcie, i wreszcie, to prawda, takich grzechów moglibyśmy wyliczać całe morze. Ale pozwólcie, zdarza się, że pracodawcy odmawiają pracownicom prawa do macierzyństwa. Jan Paweł drugi podsumował to pytaniem, czy nie oznacza to ograniczania wolności, o którą walczyła Solidarność? I wezwał nas. Solidarność nie może w tych sprawach milczeć. I Solidarność nie będzie w tych sprawach milczeć bez względu na oskarżenia, bez względu na